Jo, hej, cześć, siemanko, widzowie, tu oczywiście iPowered. Pokażę wam w tym odcinku, jak zrobić sobie zadanie nawiąż połączenie przy obozie przytulasów, szosie Chonkersa lub Daily Bugle. Mamy oczywiście zadania odbudowy, a wszystkie nowe osoby, które oglądają ten odcinek, zachęcam do subskrybowania tego kanału, żebyście po prostu nie przegapili kolejnych poradników oraz żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Natomiast w tym momencie lądujemy sobie w tym miejscu. No i tutaj mamy coś takiego. No i co, w tym momencie musimy sobie w to wejść i będziemy mieli drugi etap, czyli znajdź i zniszcz zamaskowany zakłócacz budowania UR. Także gdzie ten zakłócacz znajdziemy na Daily Bugle w tym miejscu. Także nie wiem, gdzie on się znajduje na przytulnym przylądku. Także polecam wam wykonanie tego zadania właśnie na Daily Bugle. Także niszczymy go, quest zaliczony. Ja już dziękuję za oglądanie. My się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!